Cześć. Smyk mówi. Nie odpowiadam za to, co wydarzyło się na tym filmie. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Kolejne kilka sekund nagrania to jest ten smaczek, o którym wspominałem w poście. Obejrzyjcie do końca, nie uciąłem ani kawałka. Zapraszamy. Zmierzch 3.0. Piszczu, czy możesz mi pokazać palcem, czy słychać dobrze mój głos? Czy ktoś stoi przy kamerze? Czy dobrze słychać mój głos? Okej, to cisza na planie. Ujęcie pierwsze. Akcja. Witam wszystkich. Piękny las szkocki. To tutaj 725 lat temu William Wallace, którego bardzo dobrze znacie z filmu Braveheart, tu będziecie mieli wstawkę, toczył swoje ostatnie bitwy z armią angielską, gdzie niestety nastąpił początek zmierzchu walk o wolność ludności szkockiej. To tutaj, w tych lasach dookoła Falkirk, nastąpiła bardzo przykra sytuacja, gdzie Edward I, zwany również Długonogim, pokonał armię Williama Wallace'a. Ale to nie wszystko. Zapraszamy Was na operację Zmierzch. Pytacie, gdzie są wszyscy? Tu są wszyscy.
Jedna uwaga, jak przebiegacie, to przebiegaj za jej plecami, żeby nie przebiegać przed pistoletem, bo wtedy wchodzisz, wiesz, na linię ognia.
Chodź, Wojtek.
Ktoś przyjechał?
Tak mi się wydało, że słyszałem samochód.
Anka, pójdziesz zobaczyć, kto przyjechał?
No może to być BEF, bo mają drugi klucz.
Olo, idź zobacz, czy mama przyjechała.
Kurwa, brama była otwarta. Dobra, mamy mikrofony włączone?
Tak? Skąd wiem, że jest włączony? Dobra. Musi świecić.
Na drzewie! Nie, tam się nagrywa już.
Okej, cisza. Jedziemy. Jak przed chwilą mówiłem, gdzie są wszyscy, no to są. Smyk, Wojtek, Kukuryk. O cholera, coś się dzieje. <laughs> G.I. Jane, jest, wjechały. <laughs>
Jeszcze raz, to tak kurwa 10 razy.
Nie, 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 nie gra, ja sobie potnę. Biegaj ile chcesz teraz do woli. Ja będę mówił, dźwięk sobie się wyekstraktuje i będzie wszystko dobrze. Operacja Zmierzch 3.0. Co możemy wam powiedzieć? Od 23 do 25 czerwca spotykamy się w pięknym szkockim lesie. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie, jak mówiłem wcześniej. A Wojtek teraz wam powie, co należy ze sobą zabrać.
Po pierwsze działające repliki, bo minimum dwie sztuki, bo wiadomo, są to tylko zabawki dla dużych chłopaków i często, gęsto jest tak, że repliki wyłapują awarię. Wiadomo, ochrona oczu. Jeśli chodzi o moc wylotową replik, to stosujemy się do tego, co jest podane na sajcie. Link będzie w opisie. Stosujemy się do zasad, które obowiązują tutaj u nich na sajcie.
Tak jest.
Sprzęt do biwakowania, tak? Zalecam karimata, śpiwór, może być letni, chyba że tam jakiś Three Seasons dla tych, którzy są większymi zmarzluchami. Oprócz tego polecam się zaopatrzyć w siatkę na twarz i jakiś spray na robactwo, bo jednak midzisy i kleszcze są w...
Myślę, że link do sprayu też damy w opisie, żeby każdy wiedział.
Tak, i do siatki tak samo, tą, którą ja używam i która jest sprawdzona tutaj w szkockich warunkach, ponieważ musicie mieć siatkę z bardzo drobnym splotem, bo zwykła moskitiera ma po prostu zbyt duże oczka.
Pomimo, jak to mówi Olek z ekipy Husarii, dziewczyny, na co wy czekacie?
Dobra, lecieć!
Napierdalaj!
No i to są właśnie wszyscy.
Bo my czekamy tylko na ten moment.
Poznaliśmy takich ludzi na Szkocji, że to jest masakra, ale tu zawsze jest coś ciekawego do roboty i są zawsze ciekawi ludzie.
Jak masz gadane, zrobić zdjęcia?
To Daniel porobi cięcia.
Ja sobie poradzę. Co do kampowania. Tak jak mówił Wojtek, namiot, śpiwór,
Karimata.
karimata. To jest podstawa. Pomimo tego, że mamy w planach zrobienie dachu z plandek, tak czy inaczej
Warto się zaopatrzyć w swój sprzęt, tak? Bo nie wiadomo, ile osób będziemy w stanie wepchnąć pod te plandeki.
zeszły rok nauczył.
Także polecam <laughs> też Zabrać dodatkowe śledzie, ponieważ teren jest dosyć twardy, jest utwardzony, więc śledzie się po prostu łamią. Napierdalajcie tak.
Teraz napierdalajcie. Kurwa z tymi myszkami.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Co ty amfetaminę do tej kawy nasypałeś?
Co wy miałyście w kawie rano? Kurwa, to ja piłem wódkę. Co jeszcze robimy? Za co muszę przeprosić, bo to był mój głupi pomysł, że robimy imprezę tylko i wyłącznie na całe 3 dni. Przepraszam was bardzo. Jeżeli ktoś chce przyjechać na jeden dzień, zapraszamy. Zrobimy dodatkowy bilet na imprezę, jeżeli ktoś chce być na jednym dniu. Dziewczyny się rozkręciły.
Nie wiadomo, jak to się dzisiaj skończy.
Oszalały. Miały jechać przy śniadaniu, a jest już pora obiadowa. Coś zaciągło.
Tak, odsunęłam.
Nie ty, usiadła do mnie dupą.
O, kurwa. W lesie nie są. Dzikami, bizonami.
Żub, żub, kurwa, łośku na kaczkaryjówka, nie?
Dawaj, no nie w którą stronę. Obojętnie.
Co możemy dodać? Zapraszamy. Wszyscy pod jedną flagą.
Do góry czy tam?
Będziemy się dobrze bawić jak zwykle. Szkocki las jest piękny. Pozdrawiam Williama Wallace'a. Niech ziemia mu lekką będzie. Dawaj z jednej jak murzyn, jak kozak. Gangsta style.
Gangsta style.
Nie, to do góry powinno.
Jeszcze coś dodać?
Lara Croft?
Nie, no nie wiem, mów co chcesz, bo i tak dźwięk się wyekstraktuje, wytniemy najlepsze momenty.
Nie. Aha.
Tak, nie wiem.
Wytniemy najlepsze momenty.
Napierdalać. To ja bym chciał jeszcze powiedzieć pomidor.
Napierdalać głupie chuje. Wojciech chciałby jeszcze na zakończenie powiedzieć.
Pozdrawiam mamę.
Pomidor. Ui! Yes! A, i co jeszcze chciałbym dodać? Wszystkie te zdjęcia, wstawki, przebitki, inne pierdoły robi nasz nadworny kierownik artystyczny.
Dyrektor artystyczny.
Jest, pokaż się, pokaż się w kamerze. Piszczu, dziękujemy ci bardzo, jesteś kurwa wielki. Wii!
Kakao!
Nie, nie wykasuję tego.
Dobra.
Dobra, zbiórka.
Ja go wezmę. Albo dobra, ja wezmę karabin. Dziewczyny, weźmiecie coś? Tutaj rzeczy z beczki.
Nożyk, sznurek.
Uwaga na noż.